Siemano, z tej strony Wojciech, witam was w kolejnym meczu z gościem, których no w sumie dawno nie było, ale tutaj mamy Halena, siemaneczko.
Siema, witajcie.
No to
Witam was bardzo serdecznie.
prawie jak ten, tak mi się przypomniała taka orężada Helena, tak w ogóle. Tak.
No to ogólnie to jest Hayden, ale spoko. <laughs> Hayden to ogólnie się czyta, ale spoko.
To co? Helen, dobra. To przepraszam. Czego mi nie powiedziałeś?
A dobra, spoko.
Czuję się źle, to...
Ale dużo osób tak. Jezus, deszcz.
No śmieszny będzie. Ja nie wiem, ja lubię grać w deszczu, zabawny jest chociaż.
A ja nienawidzę, ja już wolę we śniegu, bo we śniegu super.
We śniegu. We śnie.
<laughs> Już wolę w śniegu, bo piłka przyspiesza, już tak dynamicznie się gra. Tutaj to jedynie na tyłku się dłużej jedzie.
A w deszczu ten, fajnie loby wchodzą, bo się tak śmiesznie piłka odbija.
No.
Tak w ogóle to tego jeszcze nie powiedziałem, ale do Heylena to na pierwszy mecz, bo to jest taki rewanżyk w sumie, to na pierwszy mecz zapraszam, bo tam sobie graliśmy, też był całkiem fajny wynik i tak się fajnie grało ogólnie.
Tak. Tam grałem składem BBWA, który jest do dupy. <laughs>
No tutaj Hejlen zmienił skład, ja grałem to cały czas tym samym, ale też pierwszy raz w sumie, jeżeli nie oglądaliście tamtego, to ten skład jest pierwszy raz u mnie na kanale, no bo jeszcze nie miałem chyba okazji go prezentować, taki tam pod Courtois Tots, z którego jestem na razie mega zadowolony. A, Hardbit.
Wow. Patrz, teraz lepiej. Zmieniłem mu koszulkę i od razu lepiej.
Ci mówiłem, że tamta jest przeklęta przez Valdesa.
Tamta jest po Valdesie, no to wiesz, no, w jednej koszulce nie będą grali.
<laughs> Taki spocuch taki, to się niewygodnie gra.
<laughs> Nie, ogólnie ta nagonka na Valdesa nie jest taka niczym niespowodowana. Zobaczcie sobie ten filmik, <laughs> pierwszy mecz, to będziecie wiedzieli, o co chodzi.
No, no nie.
Tam to się działo, tam to się działo.
No śmiesznie było, śmiesznie, nie powiem.
Beka z Valdesa.
Beka z Valdesa, beka z wieprz. A, co się... Kurde, no Gustavo, Cabaye, mógłby tam ktoś podejść, jakiś Ben Arfa albo ktoś.
Jezus, Rooney. Właśnie, to dla tych, co, dla moich widzów, którzy oglądają to na twoim kanale, to informacja, że to jest ten Rooney, którego trafiłem ostatnio na live'ie i na razie nic specjalnego nie pokazuje i gram nim pierwszy raz, więc oceniajcie go. Znaczy nie oceniajcie go, jest tylko człowiekiem.
Kup sobie Ben Arfę za Walencję, polecam serdecznie. Zresztą sam doświadczyłeś, że Ben Arfa jest fajny. A Walencja jest taki trochę, nie wiem, dla mnie jest jak Hulk, trochę taki 90 tempa, a niby drewno, ja tam nie umiem nim grać.
On szybki jest. A Hulkiem mi się fajnie gra.
Jeszcze ma wpuszczoną koszulkę, to już w ogóle najgorzej.
No, <laughs> ale w sumie Van Persie też ma, jest dobry.
A Van Persie ma w sezonach ma wypuszczoną już.
Tak, no wiem, zrobili update. <laughs> Pracowali nad tym 3 miesiące, żeby mu wyjąć koszulkę.
Od 4 lat pracują nad fryzurą Błaszcza, jest taka nieuchwytna.
Od czterech, od chyba, Jezus Maria, od chyba 3 lat pracują nad tym, żeby obciąć Ramosa.
No to też nie... Nie, no przecież Ramos się w tym roku ściął tak no ten.
Nie no, już w 12 chyba już miał krótkie.
Nie, ściął się, jakie...
Znaczy ja nie jestem fanem Realu, to nie mi się wypowiadać, ale tak mi się wydaje.
No ja się ostatnio zastanawiałem, czy się nie ściąć tak jak Ramos teraz ma, ale w sumie nie wiem jeszcze, zobaczymy. A teraz mam takie długie włosy, że masakra. Jeszcze nie takie jak Ramos, no ale jak na mnie to strasznie długie.
Jezus.
A.
Haha. Widziałeś. Znaczy w sumie trudno, żebyś nie widział.
<laughs> Nie no, zawsze jak lecę z akcją, to zamykam oczy, żeby się nie...
<laughs> Niech się dzieje, wola nie ma.
No w sumie.
Okej, dobra, ruszamy z kontrą, panowie. <laughs> No Jezus, super.
<laughs> Nie, kto wymyślił to przeskakiwanie? To przeskakiwanie jest takie bez sensu, nikt tego w prawdziwej piłce nie robi, a tutaj cały czas przeskakują nad tą piłką, nawet jak to nie ma żadnego sensu. I tak...
Albo jeszcze gorsze jest, jak podasz mu tak właśnie za plecy i on tak kopnie tą piłkę podczas biegu.
No, no, i tak pięto, i takie, o Boże, gdzie piłka moja?
Albo jak przyjmuje piłkę i ręka.
O, patrz.
Rooney, Rooney.
Patrz go. Jaki crazy.
O, widziałeś, tak udało się przebić jakimś cudem.
No to on chyba silny jest jakoś, nie?
Rooney jest, no, koks.
Czy on mało jest w sumie, ale tak...
To nie kurwa, czy...
Ja nim raz grałem tylko na SP, nie? Także ja nie wiem, jak on tam się sprawuje wyżej.
No ja też jeszcze nie wiem, na razie tylko.
Bo on to tak troszkę nie pasuje na N-kę, przynajmniej moim zdaniem. Jakoś tak...
On jest zbyt defensywny w tym swoim.
No jest taki... Właśnie bardziej by się przydał jako SP, o, SP, na SP to mnie kozacko grał, bo i strzał ma, i silny, i podania dobre. A jakoś na...
No to tak jak w tym roku Ferguson go cały czas wystawiał jako, <clears throat> no w drugiej linii go cały czas wystawiał, no to się wkurzył i chce teraz odejść ze składu.
To przecież tam było, że do PSG idzie, że gdzieś tam jeszcze idzie, że w ogóle.
No na razie ucichło i mam nadzieję, że nigdzie nie przejdzie. Bo nie wyobrażam sobie Manchesteru bez niego i znowu syf. A to jest ten zcheatowany, co mu dałeś wszystkie karty.
Ale już, przecież ta karta już chyba zeszła po tamtym meczu.
A no dobra, dobra. <laughs>
Tak, dałem kartę atrybutów, a chociaż nie no, na towarzyskich się nie zużywają w sumie, tak jak karty morali.
Ale jakie to było wszystkie
Wszystkie plus 6 srebrna, świecąca, bo otwierałem przed poprzednim meczem paczkę i trafiłem sobie taką kartę atrybutów, to mi się nudziło i ją dałem, więc... O.
What the fuck, to nie Valdes. On by to odbił.
<laughs> Jeżeli w ogóle by trafił w piłkę rękami.
Jezus, super moje...
O.
Wow, super, gratuluję.
Piątka ratuje.
<laughs>
Sorry chłopaki, lewa.
Boże, jakie to... Nie można tak odgrać na luzie, tylko tak go lobuje.
Aj. No panie karny!
Cole następny
Wspaniały zawodnik.
lekkich obyczajów zawodnik z Chelsea.
A co ty tak? Niekoniecznie na Chelsea. Jak z Chelsea Carrieresa gram teraz. I mi się fajnie się gra.
Znaczy nie, chodzi mi o to, że Terry też jest taki zabawowy, a tutaj też jest Chelsea.
No, lekko.
Dobra, byle jak najdalej od bramki. Bo jak to mówią młodzi ludzie, masakracja. A grasz ogólnie w FIFA z polskim komentarzem, czy...
Najlepsze. Znaczy gram po polsku z wyłączonym komentarzem, bo nagrywam przez 95% czasu jak gram, więc trochę słabo brzmi jak mówisz coś i jeszcze leci komentator w tle, więc... A tak ogólnie no to jakoś już po tych 6 czy 7 latach słuchania tego samego komentarza to już masakra.
No, ja...
A w sumie też nie chciałbym, żeby zmienili, bo jakby dali na przykład Zimocha, który jest chyba najlepszym polskim komentatorem moim zdaniem, to też by mi się znudził, więc wolę, żeby już nie dawali żadnego innego, tylko żeby został ten, bo jeszcze bym do Zimocha się zniechęcił.
Albo Ryczela jakby dali. <laughs> Polska Borussia, o Boże.
Borussia! Lewandowski!
Musimy to wygrać, panowie.
Gol!
O Jezus. Dobra, ja wszystko tutaj kontroluję. Patrz jak.
Nie no, lepiej niż w tamtym meczu idzie w sumie.
Atak pozycyjny. Jak, no jeszcze nie ma 5-0 w pierwszej połowie.
5-1 było w pierwszej połowie tam.
Ale strzeliłem gdzieś tak potem. Patrz.
A tak Barcelona.
Atak pozycyjny, tak jak mówiłem, że warto się tego nauczyć.
Gdzie jest Valdes? Gdzie jest Valdes? Wprowadzić Valdesa. Oj.
No co jest?
Już skończyłby już tą połowę, a nie katuje tak.
Czemu on powiedział, że Kolo Touré teraz, jak to był Yaya Touré?
A powiedział tak?
No on powiedział Kolo Touré teraz.
Może masz koloturę, tylko o tym nie wiesz.
Nie no, to jest Yaya Touré. Kolo Touré nawet się nie błyszczy. A Yaya Touré to jest ten SPD.
No ja to ja wiem, nie? Nie, to on jest SP w sumie. Tylko go sobie przesunąłeś chyba.
No takiego kupiłem już SPD.
No nie, ale on jest domyślnie SSP.
Aha, no to dobrze wiedzieć.
O. Ja tam...
Dobra, weźmy się do gra... O Boże. <laughs>
Ale hamuwa nie dał skończyć akcji. A to jest strasznie, kurde, wkurzające, że zawsze tak wychodzi, że kończy ci akcję w tym... Albo jak masz kontrę, albo coś takiego.
No może w 14 to poprawią. Ogólnie dużo rzeczy. Gdybym ja miał wgląd w to, co oni poprawiają, to ja bym im tam powiedział, co trzeba poprawić.
O ja to ja bym im tam powiedział, ale...
Ja bym im pokazał.
Ale nie, wiesz co, oni wiedzą o tych wszystkich błędach, tylko obczaj, że gdyby oni tak wszystko poprawili, gdyby naprawili wszystkie bugi i tak dalej, to FIFA 15 to była aktualizacja składów, więc w sumie kupiłaby ją połowa ludzi, a teraz każdy ją kupi z nadzieją, <gasps> może w końcu coś naprawią, może się będzie dało grać.
No, znowu się. To po co FIFA 15? Może w końcu przy przyjęciu piłki nie będzie ręki.
Może w końcu nie, zawodnik nie potrafi przyjąć piłkę tyłem, a nie tylko przodem, a nie potrafi się też obrócić.
Hamuj piłką. Przyzywam cię. Dobra. O Jezus.
O, Marcelo przyjął na twarz, już jest taka obita, że...
No ja jak Weidenfeller prawie. Chodź, Rooney, ostatnia nadzieja. O ja <laughs>
O, coś tam. <laughs> Dobra wkręta, nie jest zła. A! O.
A fuck. Dobra, jeszcze raz Rooney. Na ten nowy rok.
Leć, Adam, leć. Oj, o panie. A, gdzie? Co się dzieje?
Aha!
Van Persie!
<laughs> Jaki troll.
<laughs> Silva, a strzelę se gola Van Persie. Nie strzelisz. Chciałem powtórkę obejrzeć. Czego przewinąłeś?
A wybacz. <laughs> Co chciałeś do kompilacji? <laughs>
Tak.
O fuck, ale chamsko. Znaczy no chamsko, no tak efektownie. Będzie do kompilacji.
Nie sądzę, ale to... Ja już...
No to ja czekam na tą kompilację, jak takie coś to jest, nie sądzę. <laughs>
No nie, w sumie to nie, ale bo to już ja już teraz pracuję nad finalną w sumie, więc ona dopiero jakoś w lipcu, w połowie, może pod koniec lipca bardziej wyjdzie i to już będzie taka, że już więcej kompilacji z 13 nie będzie i to będą wszystkie moje najlepsze bramy i to będzie trwało 6 minut, tak myślę. Więc...
A czekasz w ogóle na FIFA 14?
No czekam, już mi się 13 nudzi, także czekam. Czekam na nowe triki! Gdzie są nowe triki?
Tak będzie to wyglądało tak samo jak teraz.
No.
Ale wow,
Nie, bo triki się będzie inaczej robiło. I się wkurzą, że się będzie inaczej triki robiło. A wiesz, o co chodzi, czy tak mam wyjaśnić?
no możesz.
A. No to jest coś takiego, że tak jak teraz się robi z prawą gałką większość trików i z LT, czy tam L2, no to będzie się robiło większość trików samą lewą gałką, tak jak w FIFA Street na przykład. A na przykład triki takie zaawansowane będzie się robiło z LT, czy tam L2, a triki w stójce tak zwanej będzie się robiło z LB, czyli żeby robić kombinację, trzeba będzie trzech różnych przycisków używać zamiast jednego i się będę wkurzać, że...
No. No. Ale może w końcu się nauczę tych trików. <laughs>
Znaczy wiesz, podrobienie podstawowych trików będzie prostsze, no bo masz samą prawą gałkę, ale też się będę musiał przestawić, no bo jak już się nauczyłem w ten sposób, no to już muszę się teraz nauczyć. A w sumie streetka mi się znudziła strasznie szybko, więc nie wiem.
No ja też pograłem chwilę tylko.
Aj.
Znaczy może dlatego, że to nie było realistyczne.
Wiesz co, jakoś tak, znaczy w sensie jak fajne było, dopóki nie rozwinąłem tej drużyny, jak się robiło tą własną drużynę tam, to dopóki jej nie rozwinąłem na maksa, to fajnie się grało, te wszystkie turnieje i tak dalej, to się jarałem, że to jest takie, że czegoś takiego mi w FIFA brakuje, takiej kariery zawodnikiem, że bez kitu jeździsz na takie turnieje i tak dalej. A to tak, o tam o, to jak już tak to rozegrałem, to jakoś tak mecze online i tak dalej, to mi się nawet nie chciało grać w sumie, bo w każdym meczu wpada po 50 bramek i ten, i tak jakoś. Nie wiem, skillowanie w prawdziwej FIFA mi sprawia więcej przyjemności niż w FIFA Street, bo tam wszyscy to robią, a tak jakaś tam oryginalność jest chociaż.
No.
Zboostowany Arnautowicz. I tak nie wierzę w jakość, że te boosty cokolwiek pomagają, ale coś tam. Co?
Ale Hart na pewno lepszy niż Valdez.
No Hart na pewno, ogólnie ten skład lepszy niż Valdez. Zobacz, że jest co prawda, ja wbiłem więcej goli, ale ty też wbiłeś. Znaczy, no nie, jeszcze nie wbiłem więcej goli.
<laughs> Znaczy może też kwestia formacji. Bo to jest 4-1-2-1-2, a tamto miałem 4-5-1.
No. No
Ogólnie już tak będę omijać szerokim łukiem, to, <laughs> ale byłby go ustrzelił. Będę omijał szerokim łukiem tą 4-5-1, bo tak na początku jeszcze mi się nią w miarę, Jezus, w miarę fajnie grało, ale teraz jakoś tak nie mogę się.
dla mnie dwie najlepsze to 3-5-2 i 4-1-2-1-2. To jest takie z dwoma pomocnikami, jednym SPO, dwoma napastnikami. To są chyba najlepsze chyba dla mnie.
Ja właśnie jakoś nie lubię z trzema obrońcami, bo ja słabo gram w obronie, to muszę mieć tam solidne zaplecze.
No ja
<laughs>
lubię właśnie. No 3-5-2 to w sumie grasz pięcioma obrońcami, jak sobie odpowiednich SPD-ków zrobisz, więc nawet się chyba lepiej gra niż... Tylko wiesz, no kwestia tego, że ci boczni musi to być jakiś Santana i tak dalej, żeby nadrabiali, żeby nadrabiali szybkość, bo jak muszą poganiać za skrzydłowymi trochę, no to jest słabo.
No.
No ale wiesz, z drugiej strony 3-5-2 jest... Ciężko jest cholernie przebić 3-5-2 grając w formacją jakąś, na przykład 4-3-1-2, nie? Co nie masz bocznych pomocników i tylko środkiem. To po prostu nie idzie tym wygrać z 3-5-2, bo tak jest środek zostawiony, że po prostu nie ma bata.
Tak jak teraz moja obrona.
No widzisz, a masz czwórkę.
No.
Może z piątką popróbuj. Piątka w sumie daje spore możliwości. Ja ostatnio miałem składzik z piątką obrońców i mi się grało kozacko. Jak się...
Jak wyprzedam te wszystkie składy, którymi mi się tak słabo gra, to wtedy będę eksperymentował z tym. Ogólnie to teraz mam taki zamiar, żeby tylko ten skład sobie tak upgrade'ować, a resztę składów wyprzedać. Chociaż w sumie już ja nie mam dużo możliwości do upgrade'owania, bo w BPL nie ma takich zajebiście jakości zawodników.
Nie no, sprzedaj sobie Walencję, sprzedaj Rooneya, kup Aguero, Ben Arfę.
Wow, Ribery.
Możesz kupić ode mnie... Mówiłem, że będzie główki. Kup sobie ode mnie NBA, albo ogólnie kup Kabula, albo jeszcze kogoś do Dawida Luiza. Kogo ty tam masz na prawej sanie?
No.
No, to na przykład Walker za to jakiś, ogólnie jakaś taka, wiesz, trzeba być szybkim w fucie generalnie. Ale jak masz taką obronę, no to się nie dziwię, że później słabo się cię gra, bo na Sania, no to na prawego obrońcy jest wolny, Terry na środkowego też, na lewej masz Kola, tak? No to on też...
No, mamy. No, ale Cole jeszcze w miarę nadrabia tą prędkością.
No to nie wiem, ale jest, dla mnie jest sporo lepszych opcji, no tam. Już nie mówię, że jakiś Clichy taki, ale taki Richardson nawet z fullem mi się mega fajnie gra, jeszcze strzał ma i w ogóle jest fajny.
Ja pierdzielę, zawsze jak strzelę jeden gola, to ty potem strzelasz trzy inne.
<laughs> Nie, na razie dobrze idzie w sumie. Obczaj jak się ten mecz ciekawie ogląda, ile jest goli.
<laughs>
Nawet lepszy niż tamten w sumie.
No tamten był bardzo jednostronny, ile ja tam chyba jednego gola tylko strzeliłem.
No 7-1, no.
Nie, nie spoileruj im. <laughs> I to też nikt nie wejdzie oglądać.
Ale... Nie, no to wiecie, ale mecz był ogólnie ciekawy i śmieszny, także ja polecam obejrzeć.
A zwłaszcza z ten rozjebany.
Jeżeli dotrwali do tego momentu w tym meczu, to znaczy, że im się na tyle podoba, że drugi też obejrzą, ja ci mówię. Ja wierzę w naszych widzów.
No ja też.
Ej, czego Ben Arfa dostał żółtą i kiedy? Nawet nie zauważyłem.
No ja też właśnie nie wiem.
Najgorzej jak na przykład...
Ja przecież nie miałem żadnego wolnego.
No nie ogarniam.
What the fuck.
Najgorsze jest, jak się dostanie czerwoną i się o tym nie wie. Ej.
No, przy karnych często tak jest, że nie widać.
No właśnie i tego nie widać, bo się przywija animacja, a później takie, o fajnie, grałem dwójką obrońców. Super. Ciekawe to dlaczego pewnie straciłem 6 bramek tak w 3 minuty. Ale ja i później dopiero po meczu takie w tych wydarzeniach. O fajnie, czerwona kartka w 50 minucie. Szkoda, że nikt mi nie powiedział.
Dobra. O, to jest jedyny trik, jaki potrafię zrobić.
No.
<laughs> No.
Ruletka?
O.
Tam są prostsze od niego. No przecież o ten skupter w biegu to jest najprostszy trik.
O, widziałeś to? Tylko niekoniecznie w ciebie to miało być. Dobra, koniec?
No. Koniec. Dobrze się bawiłeś, to szybko zleciało. O, zobacz, w zeszłym meczu Ben Arfa miał piątkę, teraz Elia ma piąteczkę.
<laughs> Dobra, więc żegnaj się, bo to twój kanał, byłeś gospodarzem teraz.
No. <laughs> No, także dzięki wam wielkie za oglądanie. Jeżeli dotrwaliście, to polecam teraz obejrzeć mecz na kanale tutaj, Boże, Heilena.
Ile no?
Bo nie, bo chciałem powiedzieć Halena już, ale tak się zatrzymałem i takie <sighs> Heilena. Więc no, więc obejrzyjcie sobie i dzięki wam wielkie za oglądanie, dzięki tobie za mecz i yo.
No, na razie.